Laluna nie bierze jeńców. Królowa życia i freakfighterka prosto spod bramy schroniska uderza w prezydenta Nawrockiego. Czy ostre słowa o psach na mrozie i przerwanych łańcuchach zmuszą głowę państwa do zmiany zdania w 2026 roku? Katarzyna Aleksander, szerzej znana jako Laluna, to postać, której nie trzeba przedstawiać nikomu, kto choć raz zajrzał do polskiego świata influencerów. Od Królowych Życia przez klatki Fame MMA i Clout MMA, aż po luksusowe butiki z perukami inspirowanymi Nicki Minaj, jej życie to nieustanny spektakl, który śledzą tysiące obserwujących. Jednak tym razem to nie operacje plastyczne czy kolejna walka w klatce przyciągnęły uwagę mediów, lecz autentyczny gniew i bezkompromisowa walka o tych, którzy sami głosu nie mają. Pod bramą schroniska w Pawłowie, w samym środku mroźnej zimy stycznia 2026 roku, Laluna stanęła na czele protestu, który odbił się echem w całym kraju. To nie była kolejna medialna ustawka, ale emocjonalny manifest przeciwko systemowej obojętności i politycznym decyzjom, które zdaniem celebrytki skazują zwierzęta na niewyobrażalne cierpienie. W samym centrum kontrowersji znalazł się prezydent Karol Nawrocki, któremu Laluna nie szczędziła gorzkich słów w związku z głośnym wetem wobec tzw. ustawy łańcuchowej. Influencerka, wyraźnie poruszona widokiem psów przebywających w dramatycznych warunkach, postanowiła uderzyć wprost w najwyższy urząd w państwie. W rozmowie z portalem Kozaczek bez ogródek opisała to, co zastała na miejscu. Jeżeli chodzi o warunki, bardzo złe. Stare budy, zwykłe dechy i wrzucona słoma. Z każdej strony nie ma ochrony od wiatru. Te pieski są z otwartymi brzuchami, potrzebują ubranek i nowych bud. Laluna punktowała hipokryzję części społeczeństwa i władzy, wzywając do natychmiastowych zmian systemowych i zaprzestania trzymania zwierząt na uwięzi w nieludzkich warunkach. Jej apel do prezydenta Nawrockiego był brutalnie szczery i pozbawiony jakichkolwiek dyplomatycznych półśrodków, co stało się kulminacyjnym momentem demonstracji. Celebrytka, nie kryjąc wzburzenia, wezwała głowę państwa do opamiętania i podpisania ustawy, która mogłaby realnie poprawić los czworonogów. Jej słowa brzmiały jak polityczny manifest. Nawołuję do pana prezydenta Nawrockiego. Bardzo proszę o zatwierdzenie ustawy łańcuchowej. Żaden piesek nie powinien leżeć na łańcuchu w tym zimnie, a człowiek pije sobie winko w domu. Nie. Zrywamy łańcuchy. Poprawiamy wszystkie schroniska, kontrole i poprawiamy standard dla zwierząt. Wstyd i hańba na całą Polskę.
To wystąpienie pokazuje zupełnie nową twarz Laluny, już nie tylko jako gwiazdy freakfichtów, ale jako zmobilizowanej aktywistki, która nie boi się wejść w otwarty konflikt z politykami i instytucjami państwowymi w imię wyższych wartości. W roku 2026, gdy walka o dobrostan zwierząt staje się jednym z kluczowych tematów debaty publicznej, głos tak wyrazistej i popularnej postaci może realnie wpłynąć na opinię publiczną, przypominając, że za murami schronisk rozgrywają się dramaty, które wciąż zbyt często są zamiatane pod dywan. Masakra wizerunkowa, jakiej dopuścił się system, została tu wypunktowana z siłą godną uderzenia w klatce, a Laluna jasno dała do zrozumienia, że nie spocznie, dopóki łańcuchy nie zostaną ostatecznie zerwane. Czy waszym zdaniem głos influencerów takich jak Laluna może realnie wpłynąć na decyzje polityczne w Polsce, czy to tylko kolejna forma budowania zasięgów na trudnych tematach? Jeśli ta analiza bezkompromisowej walki Laluny o prawa zwierząt była dla Ciebie interesująca, koniecznie polub ten materiał, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej nowej analizy z samego serca polskiego showbiznesu i ważnych spraw społecznych.